Hej, jestem Weronika i w dzisiejszym filmiku pokażę Wam kilka wakacyjnych dni z mojego życia. Taki luźny vlog, pokażę Wam, co robię, jak spędzam czas. Jest środa, godzina 9:30. Jak na razie zdążyłam tylko zjeść śniadanie, ubrać się i ogarnąć trochę pokój, bo trochę już tu miałam bałagan. Mam dzisiaj parę rzeczy do zrobienia, ale jak ich nie zrobię, to też nic się nie stanie, więc na luzie do tego podchodzę. Pogoda jest bardzo ładna, jest 20 parę stopni, słońce świeci, jest trochę chmur, ale jest okej. Więc na pewno spędzę dzisiaj trochę czasu na dworze, póki jest ładnie, bo jutro ma padać i ma padać przez kilka najbliższych dni, niestety. Nałożę krem z filtrem, to jest 50. Znalazłam go w aptece i to jest pierwszy krem z filtrem, który się naprawdę u mnie sprawdza, bo poprzednie były strasznie tłuste i wyglądałam, jakbym miała całą spoconą twarz, a ten krem tak nie robi, więc jestem z niego bardzo zadowolona. Pamiętajcie, żeby się smarować filtrami, jak jest takie słońce, bo to bardzo ważne. Ja ostatnio się posmarowałam, ale takim słabym filtrem i potem weszłam do wody i siedziałam w tej wodzie przez jakieś 2,5 godziny i się tak spaliłam. Miałam całe czerwone policzki i mnie strasznie piekło, a potem jeszcze mi skóra <laughs> schodziła, więc nie polecam. Jednym z moich celów na wakacje jest nauka programowania, więc mam tu książkę od informatyki i zamierzam ją po kolei przez wakacje przerabiać, bo bardzo mi zależy, żeby się tego programowania nauczyć, a na razie nie umiem prawie nic, więc zaczynam od podstaw. Na początek się zabrałam za algorytmy, bo to jest chyba najbardziej podstawowa rzecz, którą trzeba zrozumieć, zanim się zacznie w ogóle programować. Spotkałam się z kolegą, dużo pochodziliśmy i jestem strasznie zgrzana, bo było tak gorąco. Teraz się trochę pochmurzyło, ale wciąż jest upał i pójdę sobie chyba zrobić teraz jakiś obiad, bo trochę zgłodniałam.
Po obiedzie robiłam jeszcze trochę tą informatykę, a teraz czytam książkę Gdyby ocean nosił twoje imię. Jestem już w ponad połowie i podoba mi się ta książka. Porusza taki kontrowersyjny temat trochę. Ja w większości czytam książki z Young Adult Fiction, czyli młodzieżowe. To też taka jest. Taki gatunek mi się najbardziej podoba. Nie przepadam za bardzo na przykład za fantasy czy czymś takim, co jest nierealistyczne. Wolę, jak książki się dzieją w prawdziwym świecie i mówią o czymś, co by się mogło naprawdę wydarzyć. To mnie bardziej ciekawi. Jest dopiero 18, ale strasznie się ściemniło, więc zapalę światło. Skończyłam ćwiczyć i wzięłam prysznic. Mam całe mokre włosy. Utworzyłam ostatnio playlistę, na której są filmiki z moimi ulubionymi treningami, które robię w domu, więc jeśli kogoś z Was to ciekawi, to śmiało sprawdźcie, zróbcie te treningi i może Wam też akurat podpasują. Także ja już mam dzisiaj trening zaliczony, a teraz idę zjeść kolację.
Hej, aktualnie jest 10:30. Wróciłam właśnie z zakupów, bo pojechałam rowerem do sklepu po parę rzeczy i pojechałam do 5 sklepów tylko po to, żeby kupić ricottę, bo mam jeszcze jakiś makaron w lodówce i stwierdziłam, że zrobię makaron z ricottą, a ja mam tak, że jak już coś sobie postanowię i się uprę na to, to muszę to zrobić po prostu. Więc się przejechałam trochę, ale mam ricottę, więc jestem zadowolona. Kupiłam jeszcze mąkę do pizzy, typ 00, żeby zrobić domową pizzę. Zaraz będę wyrabiać ciasto, wtedy jutro będzie gotowe, bo jak je wyrobię wcześniej, to to ciasto będzie lepsze, bardziej tak przejdzie smakiem, lepiej wyrośnie i będzie potem bardziej chrupiące. I ten typ 00 jest najlepszy do pizzy, bo też to ciasto wtedy najlepiej wychodzi. Także zaraz się zabiorę za to robienie pizzy, ale najpierw zjem rabarbar z kruszonką. Moja mama wczoraj upiekła rabarbar i stwierdziłam, że mogę go wykorzystać, żeby zrobić taką zdrowszą kruszonkę z płatków owsianych. Właśnie posypałam trochę płatków, do tego dałam trochę masła, trochę syropu klonowego. Zobaczymy, jak to smakuje. Pyszne, smakuje tak samo dobrze jak taka zwykła tarta z normalną kruszonką, więc polecam. Mam tu dużą miskę i wszystkie składniki, które będą mi potrzebne, czyli kilogram mąki, jakieś 650 ml wody, 30 gram soli i tam jeszcze mi rosną drożdże, bo przygotowałam zaczyn. Ja używam takich świeżych drożdży tradycyjnych w kostce. Robienie pizzy jest bardzo łatwe, bo wystarczy połączyć te składniki i ugniatać je w misce. To jest co prawda czasochłonne, ale no jest łatwe. Idealnie wyrośnięte drożdże. Wyrabiałam to ciasto przez jakieś 40 minut, żeby było takie idealnie puszyste już i gładkie. Teraz czekam, aż wyrośnie i na noc je wstawię do lodówki, żeby lepiej przysiąkło smakiem. A ja teraz będę montować filmik, bo zawsze mam coś do zmontowania.
Wciągnęłam się dzisiaj w czytanie i skończyłam czytać tą książkę. Ja tak zwykle mam, że pierwszą połowę czytam tak dosyć długo, a wtedy jak już się właśnie akcja zaczyna bardzo rozwijać, to potrafię przeczytać całą drugą połowę praktycznie za jednym razem. Następna książka, jaką będę czytać, to ta, Podróż nieślubna. Widziałam ją na TikToku, o dziwo. W kilku recenzjach na YouTubie też się ona pojawiła, więc stwierdziłam, że przeczytam i sama ocenię. Może zacznę ją czytać dzisiaj albo jutro, zobaczymy. I mam jeszcze ochotę się poruszać, więc zrobię taki wieczorny trening na macie. Zwykle ćwiczę w popołudniowych godzinach, ale w wakacje to się trochę zmienia, bo mam inny plan dnia i też temperatura wieczorami jest bardziej znośna do ćwiczeń, dlatego tak to wychodzi. Generalnie to rano padał deszcz i teraz wszystko na dworze jest mokre, jest do tego bardzo pochmurno i słońca nie ma wcale. I to jest trochę niefajne, biorąc pod uwagę, że za chwilę mam jechać z mamą i z bratem na pole z truskawkami zbierać truskawki. Myślałam, że będziemy mieli do tego bardziej słoneczną pogodę, ale no niestety. Pojechalibyśmy innego dnia, ale sezon na truskawki i tak się już kończy, więc jak nie pojedziemy teraz, to możliwe, że już się nie załapiemy na to. Dlatego jedziemy dzisiaj, a jak będzie padać, to trudno, <laughs> jakoś sobie damy radę. Ja jestem przygotowana na deszcz, zaraz wam coś pokażę. Kupiłam ostatnio w lumpeksie taki płaszcz przeciwdeszczowy, on mi się tak podoba. On ma totalnie taki klimat lat 80., wygląda jak ze Stranger Things. Tam nawet była dokładnie taka sama scena, gdzie dziewczyny miały takie płaszcze. Jedna miała żółty, druga miała czerwony. I no ja teraz wyglądam jak z tego serialu. Jeszcze ta kurtka ma taki piękny żółty kolor, więc jak będzie padać, będzie szaro, to będę się wyróżniać i będę takim promyczkiem słońca. <laughs> Aha, i jeszcze wam powiem, że za 1,5 godziny są wyniki egzaminów ósmoklasisty. Tak, ja na nie czekałam, bo jestem bardzo ciekawa, jak mi poszło. To tam i tak jakoś specjalnie nie zaważy w moim przypadku, ale no jestem ciekawa, po prostu chciałabym wiedzieć dla samej nawet siebie. Oni publikują te wyniki o 10, ale jeśli pojadę na te truskawki, to je zobaczę wtedy pewnie koło południa, więc za jakieś, nie wiem, 4 godzinki. Ale wytrzymam tyle. Jak już wytrzymałam miesiąc, to mogę poczekać jeszcze te parę godzin. Dobra, wróciłam już z tych truskawek i czas sprawdzić wyniki egzaminów. <laughs> O ja! O Boże, ale jestem zadowolona! Z polskiego mam laureata, więc mam 100%, to o tym wiedziałam, ale z matmy mam 96%. Z tego, co liczyłam, to myślałam, że będę miała 88, a mam 96. To mi zabrakło tak naprawdę jednego punktu do setki, to jest mega dobrze. A z angielskiego mam 100%. Liczyłam trochę na to, ale tak no nie byłam pewna, czy się uda, a się udało, więc jejku, ekstra. Jestem bardzo zadowolona z siebie. To teraz czas to uczcić i idę robić moją pizzę, bo już też mam bardzo na nią ochotę. Pada deszcz, ale idę się spotkać z moją przyjaciółką.
Spędziłam dzisiaj bardzo miło dzień. Przed chwilą byłam się spotkać z koleżanką i padał deszcz, ale to nam tak bardzo nie przeszkadzało, bo wzięłyśmy parasole. Jak wróciłam, to zjadłam jeszcze trochę tej mojej pizzy. Ono mi tak bardzo smakuje. Nie wiem, czy jest faktycznie lepsze od takich z restauracji, ale mi smakuje, myślę, dlatego, że ją sama robiłam i robiłam ją od serca, włożyłam w to całą siebie i to chyba po prostu czuć. Przepis znalazłam na YouTubie, więc jak chcecie ją zrobić, to link macie w opisie. Powoli dochodzi 20 i dzisiaj myślę, że jeszcze trochę pomontuję, a potem zrobię sobie jakiś seans filmowy i poczytam książkę. I to będzie już wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!